W dzisiejszym odcinku.
Czemu nie cofa, czemu nie cofa, czemu nie cofa, czemu co? Różowy się tu pcha! Nie, nie, nie! Zgniótł mi samochód! Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj, słuchajcie, mamy dziesięć graczy i razem z nimi będziemy uciekać przed zombiakami w tym mroźnym mieście. I nie tylko mieście, oczywiście, można jechać wszędzie, gdzie się tylko chce, można się chować wszędzie. Także oglądajcie do końca. Zaczynamy najgorszymi pojazdami na śnieg. Mamy tył napęd, tym autem dosłownie prosimy się o wypadek. Zaczynamy ucieczkę! Już, no, no, popchnął mnie! <laughs> No już mnie popchnęli! Ktoś jest tu zombiakiem! Tam jest zombiak, zobaczcie! Uciekamy! Jedziemy do lasu najpierw! Jedziemy do lasu, zobaczmy, czy ktoś się przed nami rozwali. Spróbujmy też kogoś dogonić, bo to auto jest naprawdę niebezpieczne, szczególnie, że nie ma nawet A B S-u. Już pomijając ten brak trakcji, tutaj trzeba uważać, tu trzeba uważać, kogoś obróciło. Uciekamy, jedźcie! Zobaczcie, ktoś ma wykrzywione koło. Jedziemy w prawo, jedziemy w prawo, uciekamy przed resztą. Albo w sumie jedziemy za nimi, zobaczymy, co się stanie. Ktoś w drzewo chyba wleciał. O, i musimy wytrwać jeszcze osiem minut, co w sumie nie jest takie ciężkie. Nie, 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 skrimi, skrimi. Jest dwóch zarażonych, jesteśmy w sumie bezpieczni. Te auta są naprawdę ciężkie do opanowania. Nie jedna osoba się pewnie rozwaliła i może mieć teraz problem z ucieczką. Wyprzedzamy żółtego, żółty <laughs> nie zmieścił się między drzewami. Ktoś się właśnie <laughs> rozwalił. Zapipczmy mu. <laughs> I jedziemy dalej. Musimy znaleźć jakieś miejsce, gdzie możemy się schować. Zobaczmy, jak sobie radzą zombiaki. Zombiak jedzie przez lasy, nie wiem czemu. Drugi zombiak jest w mieście. A, a, a tu jest miasto właśnie. Gdzieś jest zombie? Gdzieś jest zombiak? Gdzieś jest zombiak? Tu jest zombiak! Szybko, nie, nie, nie! O, o, było blisko! Było serio blisko! Jedzie do nas, jedzie do nas, cofaj! Czemu nie cofa, czemu nie cofa, czemu nie cofa? Czemu nie... O, o, uniknąłem! To było... <laughs> To było tak niebezpieczne! Uciekamy, bo zombiak może się po dziesięciu sekundach odnowić! Uciekamy do miasta! Słyszę coś przed nami chyba. Przed nami jest zombiak! Dobra, zawracam, zawracam, zawracam. Szybko, skrimi, szybko, skrimi, szybko, skrimi. On się nie wyrobi na zakręcie pewnie. On się na pewno nie wyrobi na zakręcie. Jedzie powolutku! Uciekamy! Uciekamy jak najszybciej! Prędkość maksymalna. Tutaj trzeba uważać na tych zakrętach, bo nie wiem, co tu jest. Jak wyglądają te zakręty, okej, udało się skręcić. Uciekamy, już go nie widzę, więc prawdopodobnie udało się uciec. Chociaż słyszę, jakby coś nadchodziło.
<laughs> I nadchodzi! Uciekamy powolutku! Słyszę tego zombiaka, jak nadchodzi! Jest coraz bliżej! I się rozwala! Czemu ten... Wow! <laughs> Rozwalił się! Nie udało mu się mnie złapać! Jedziemy dalej! Gdzieś jest zombie? Gdzieś jest zombie? Tutaj jest! <laughs> Ale za dwie sekundy kończy się gra. Zobaczcie, wygraliśmy! Zaczynamy! Zobaczcie, już kogoś obróciło! Gdzie jest zo- Przed nami! Przed nami! Nie, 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 nie! Szybko, szybko, szybko! Ucie... <laughs> Uciekamy! Goni nas zombiak, rozwalił się! Obróciło go chyba! Dobra, pojedźmy tutaj, pojedźmy tutaj. Skręcę w to miejsce. Zostały dwie minuty, jest tylko dwóch zarażonych. I przed nami chyba będzie zombiak, tak mi się wydaje. Więc może to być bardzo problematyczne. Tu są zombiaki. Już, już jadą, już jadą, już jadą. O! O! <laughs> Chciałem między nimi przejechać. Nie udało się! Jedziemy w takim razie na resztę. Zobaczcie, tu jest jeden, który żyje. Podjeżdżamy do niego jak najszybciej. Wjeżdżam na jakiś park. Okej, zombiak przyszedł mi pomóc. Jedziemy po niego, już panikuję. Zobaczcie, mamy go. Zostało czterdzieści sekund, trzech ludzi tylko żyje. pięćdziesiąt metrów, dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund, zobaczcie, rozwalił się. Jedź po niego, nie blokuj mi drogi. Jedź! <laughs> Zobaczcie, nie skręcił. A, o, nie! Nie! Jedź po niego! Zobaczcie, złapaliśmy go! Została ostatnia osoba! Foxy przeżył! Tym razem każdy z nas ma losowy samochód. Nie, niektórzy mają autobus, niektórzy mają przechlapane, ale tak szczerze uważam, że ja mam najbardziej. Jesteśmy bokiem, widzowie, to będzie koszmar. Nie dość, że jest lód, mamy tył napęd, mamy jedno koło z tyłu, będzie nas cały czas obracać. Życzcie mi powodzenia. Zaczynamy! Ucieczkę, zostawcie mnie tylko, zostawcie mnie tylko, bo to jest straszne. Jedziemy. Już jest ktoś zarażony? Nie widzę nikogo. Czekajcie, tam jest zarażony, zobaczcie, goni. <laughs> Nie mogę, nie mogę jechać. Nie przejeżdżaj mnie! <laughs> Nie da się jechać praktycznie. Uciekamy, uciekamy, widzowie. Nie, czy on chce mnie zablokować? Naprawdę. No nie blokujcie mnie! Jedzie zombie! Ja nie mogę cofać! Nie mogę cofać, no jedź! Jedź, samochodziku, proszę cię! Nie, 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 proszę, proszę, zostaw mnie. Pojechał po tamtych! Pojechał, dobrze! Zobaczcie, nie wyrobił się na zakręcie, przez co musi dziesięć sekund czekać. Ja, ja zawracam.
Zawracamy, jedziemy gdzieś w bezpieczne miejsce. Mamy wykrzywione koło jeszcze przez widza na samym początku, więc jeszcze bardziej jeździć się tym nie da, ale ja się tak łatwo nie poddam. Postaram się przeżyć jak najdłużej. Wjadę w jakieś bezpieczne miejsce w sumie, chociaż zombiak też jest mały, nie ukrywam. Przyjechał tutaj różowy. Mam nadzieję, że nam nie będzie uprzykrzać życia. Przejedźmy sobie tędy, zobaczcie, my możemy przez takie szczeliny się po prostu przeciskać. Poczekajmy tutaj, bo to jest idealne miejsce. Różowy się tędy nie przeciśnie. Próbujemy wepchnąć... <laughs> Próbujemy wepchnąć moje auto <laughs> pod krawężnik. Udało się, Dzie- dziękuję. Co tu jest? Co to jest? Jedziemy tutaj. Nie wiem, czy to mądry pomysł. Jeszcze zjeżdżamy tyłem, ale ja tam zjeżdżam. Ja tam zjeżdżam. To jest głupi pomysł. To jest głupi. To był bardzo głupi pomysł. Nie! Różowy się tu pcha! Różowy się tu pcha! Nie, nie, nie! Nie! Zgniótł mi samochód! Zgniótł mi auto! Jeszcze go zepchnąłem. Widzowie, autobus oraz Wigeon to zombiaki. <laughs> Przecież oni nigdy nikogo nie złapią. Zostało trzydzieści sekund. Pięciu jest zarażonych, o dziwo. Jakoś się im udało ich złapać, ale oprócz tego nic się nie działo. dziesięć sekund. My nadal jesteśmy tutaj w tej dziurze. Jako żywy oczywiście. I uwaga, wygraliśmy. I wygraliśmy to tym najmniejszym samochodem świata. Czas na zmianę samochodu i zmianę zasad. Jeszcze raz losowaliśmy auta. Każdy ma inne, każdy ma w miarę normalny samochód, oprócz ciężarówki. Zaczynamy przejazd. Dobra, już się rozwalił na początku. Zobaczmy, kto będzie zombiakiem. Tam był zombiak. I musimy wytrwać na tej mapie aż piętnaście minut, więc może być serio ciężko. Tam pojechał. Już też kogoś złapał. <gasps> Jadą tu, jadą tu, jadą tu, jadą tu. Szybko, szybko, szybko. Jedź, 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 jedźcie, nie zatrzymujcie się, bo my nie mamy ani trochę trakcji, cały czas bokiem jadę. Uciekamy jak najszybciej, tu niedługo będzie trzeba hamować, tak mi się wydaje. Delikatnie bokiem się wrzućmy w ten zakręt, okej. Tutaj znowu mamy hamowanie. Dobra, wyhamuję, wyhamuję, dobrze, dobrze, ktoś tu się rozwalił. Stary, potrzebujesz pomocy? Jadą zombiaki! Ile jest zombie? Są trzy zombiaki i akurat Jeep nas goni, więc może to być troszkę problematyczne, szczególnie, że Jeep jest cztery na cztery. My jesteśmy jakimś dragsterem! Rozwalił się! Dragsterem, który może mieć lekkie problemy w skręcaniu, ale damy radę. Zobaczcie, tu jest tir jeszcze! Tir, którego mega łatwo złapać, a ja nie mogę skręcać! Nie mogę ani trochę skręcać! Dobra, jedziemy tędy. O, tu, tu jest rzeka, tu jest rzeka, tu jest rzeka, tu jest rzeka. Jest niebezpiecznie, jest naprawdę niebezpiecznie. Stoimy trzydzieści sekund. Błagam, żeby on tutaj nie jechał. Nie jedzie tutaj. Zostało pięć sekund i jedziemy dalej, cali i zdrowi. Czuję, jakby ktoś się na mnie patrzył, to jest bardzo niepokojące. Czas cały czas leci. Nie widzę żadnych zombiaków. Pojedźmy gdzieś tędy, nie wiem, gdzie ta droga prowadzi, ale gdzieś musi w sumie. A, super, do, do tartaku prowadzi. Z lotu ptaka, zobaczcie, jedzie do nas zombiak. Pro, prosto na nas jedzie zombiak. Prosto na nas, nie wiem, z której strony wyjedzie, ale ja już się delikatnie oddalę. Pojedziemy sobie tędy, jest za nami! Szybko, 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 skrimi, szybko, skrimi, szybko, skrimi, jedź, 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 jedź. Zostało osiem minut aż, więc muszę jakoś to przetrwać. Jest za nami, jest zaraz za nami. Proszę, nie wjeżdżaj we mnie, nie wjeżdżaj we mnie, nie! <laughs> Dostałem. Dostaliśmy! I nie żyjemy. Żyje tylko dwóch, jeden to ciężarówka, o dziwo ciężarówka żyje. I mamy tutaj drugą osobę, przy której już w sumie jesteśmy. On gdzieś jest tutaj na górze i został złapany właśnie. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja tutaj. Zobaczcie, on tutaj jakoś wjechał. Zombiak próbuje do niego dojechać i zombie z całej mapy zbierają się, żeby złapać ostatnią osobę. Właśnie została złapana. <laughs> Tym razem wracamy do miasta, wracamy do rundy w mieście. Nie możemy wyjechać poza miasto. Jedziemy pigeonami oczywiście. Musimy przetrwać pięć minut apokalipsy. Zaczynamy naszą ucieczkę. Mam nadzieję, że za mną nie będzie zombiaka. I w sumie ja jestem zombiakiem! Nie! Nie! Dobra, bierzemy pierwszego. Okej, mam pierwszego. I gonimy resztę. Musimy ich złapać w ciągu pięciu minut. Trzech już jest zarażonych. Zobaczcie, tu już jeden jest chętny, już jest złapany. Gonimy tego w takim razie. Złapiemy go, musimy go złapać, musimy go złapać. Tędy, tędy, tędy. Nie, nie, nie. Obróciło mnie. Jedziemy w takim razie po tego tutaj. Razem z drugim zombiakiem. Rozwalił się. Złapali go. Te... Wi witam, wi witam pana. <laughs> I został ostatni, którego złapałem. Koniec rundy. Kolejną rundę czas zacząć. Jesteśmy teraz pierwsi, na pierwszym miejscu. Proszę, żebym nie był zombiakiem. Jak będę zombiakiem, to ja wychodzę. Za nami jest zombiak. Musimy to rozegrać na spokojnie. Pojedźmy sobie tutaj na samą górę. Wyhamujmy idealnie, żeby ten zombiak nas nie zdążył złapać. Złapał tamtego. Dobra, musimy teraz serio uważać, bo oni nas będą chcieli tutaj, w tym miejscu złapać! Nie! Jest! Żyję, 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 jedź, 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 nie mogę skręcać! Nie ma... Nie.
Nie. Jedziemy po resztę w takim razie. Łapiemy tego! Mam na celowniku następnego, mamy większą prędkość, nie może uciec, nie ma żadnych szans. Będzie chciał coś zrobić, hamuje, ale nic nie mógł zrobić. Tam jest ostatnia osoba, a nie, jeszcze jedna osoba żyje, ale tam jest masa osób, więc spróbujmy złapać tego ostatniego. Łapiemy go! I tu jest ostatni, zobaczcie, wszyscy się na niego rzucają! I wpada prosto w naszą sieć. Mamy tym razem ostatnią rundę. Jedziemy, zaczyna się gra za pięć sekund. Mam nadzieję, że za mną nie będzie zombiaka. Tam jest zombie, dobrze. Przeżyliśmy to. Uciekamy jak najdalej oczywiście. Na praktycznie koniec miasta. Zatrzymujemy się gdzieś tutaj. Tylko o, de- delikatnie w krawężnik. I czekamy na zombiaki. Tam jest zombiak, walnął już tamtego. Musimy tu przejechać, proszę, proszę, przejedź, przejedź, przejedź tym pigeonem, proszę, proszę. Jest! Udało się! Udało się! Udało się! Nie! Ja do tędy! Ale to są kraty! Przejechał! Przejechał! Uciekamy! Jest tylko trzech zarażonych, nie mogę się dać złapać. Musimy wytrwać aż na sam koniec. Musimy wytrwać aż na sam koniec czasu. Przetrwać to musimy, nie wytrwać, tylko przetrwać zdecydowanie. Tam się zombiak rozwalił. Z tej strony też jest zombiak, musimy jechać tędy. Jest już sześciu zarażonych, szybko! Nie wiem, gdzie tu się jedzie, nie wiem, gdzie tu się jedzie. W prawo, w prawo, w prawo, jedź, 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 jedź. Gdzie są zombiaki? Ten ucieka od kogoś, mam nadzieję, że nie od zombiaka! Nie! Z drugiej strony! Ostatni został! Prawie to wygraliśmy! I został zarażony. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. No czemu wszyscy we mnie uderzają? No dlaczego? Pa, pa!